Cześć, witam na swoim kanale. Słuchajcie, w tym odcinku porozmawiamy sobie na temat tej przepychanki pomiędzy Trybunałem Konstytucyjnym, który jest kontrolowany przez rządzących, a Trybunałem Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Zapraszam na odcinek. Proszę Państwa, przepychanka zaczęła się od wniosku tak naprawdę Komisji Europejskiej z dwa tysiące dziewiętnastego roku, która właśnie miała zbadać tutaj działalność Izby Dyscyplinarnej, nazwijmy to Izby Dyscyplinarnej Sądu Najwyższego. To jest w ogóle taka instytucja, która w ogóle tak naprawdę jest niezależna od Sądu Najwyższego, praktycznie mają inny budżet, inną administrację. W ogóle osoby, które w tej izbie zasiadają jak, jako sędziowie, mają nawet wyższe o czterdzieści procent uposażenie od normalnych, powiedzmy, takich sędziów Sądu Najwyższego, którzy orzekają w tych istotnych sprawach, sprawach cywilnych czy sprawach karnych, albo w sprawach prawa pracy. Generalnie tutaj to się również wiązało z takimi głupimi pomysłami partii rządzących, że na przykład za zadawanie pytań do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej groziło właśnie sędziom dyscyplinarka, albo nawet przykład omawianego przez nas tutaj um, orzeczenia Sądu Rejonowego we Wrocławiu w sprawie tego artykułu sto trzydzieści osiem Kodeksu Wykroczeń. Również tutaj głupki wpadły na pomysł, żeby wszcząć postępowanie dyscyplinarne wobec właśnie sędziego, który słusznie wytknął, że osoba, która brała udział w wydawaniu wyroku przez Trybunał Konstytucyjny, to konkretnie był pan Muszyński, no nie jest sędzią. Przy czym właśnie Sąd Rejonowy powoływał tutaj się wcześniej na właśnie wyrok Trybunału Konstytucyjnego w tej sprawie. No więc proszę Państwa, to wygląda w ten sposób, że teraz we wtorek akurat komunistyczny prokurator, którego koledzy umieścili tutaj w Trybunale Konstytucyjnym jako sędziego, no stwierdził, że Polska no nie musi stosować się do środków tymczasowych, gdyż one są niezgodne z Konstytucją Rzeczypospolitej. No proszę Państwa, że przede wszystkim mam tak, e, zgodność bądź niezgodność właśnie tych traktatów międzynarodowych z Konstytucją Rzeczypospolitej Polskiej była już sprawdzana co najmniej dwukrotnie. Wśród nich był właśnie omawiany właśnie ten przykład dotyczący właśnie ekstradycji polskiego obywatela, w związku z czym została zmieniona chociażby polska konstytucja, żeby w tym zakresie ona była zgodna. Są wyroki po prostu robione pod polityczne zamówienie. Ten Trybunał Konstytucyjny to nie ma żadnego autorytetu i po prostu jedynie to, to się wystawia na pośmiewisko. A zwłaszcza, że także w składzie akurat tego składu Trybunału Konstytucyjnego, który właśnie wydawał to orzeczenie, we wtorek była osoba, która w ogóle nie jest sędzią. Tutaj mówimy o panu Justynie Piskorskim. Tłumacząc innym językiem, przykładowo, gdyby kominiarz podawał się za policjanta i wystawiłby komuś, powiedzmy, mandat, no to po prostu ten mandat <laughs> w znaczeniu prawnym nie istnieje, on jest i tak nieważny. Nawet jeżeli, powiedzmy, koledzy tego kominiarza będą go uważali, że za policjanta. Tak samo ma miejsce właśnie w przypadku właśnie tych sędziów dublerów.
Więc tutaj kwestia ich orzeczeń tak naprawdę no, nie ma żadnego znaczenia. Tym bardziej, że polskie sądy są również sądami unijnymi, więc one są związane również orzecznictwem Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. No i tutaj przechodzimy teraz do czwartkowego wyroku Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, który właśnie stwierdził no, niezgodność właśnie z prawem Unii Europejskiej, funkcjonowania tej śmiesznej Izby Dyscyplinarnej, no i de facto tej całej właśnie reformy rządzącej, która po prostu zmierzała do podporządkowania sądów no po prostu tutaj partii rządzącej. Co jest oczywiście niedopuszczalne i bardzo niebezpieczne, gdyż po prostu no, cofnęłoby nas to do czasów komunistycznych albo sięgając dalej nawet do, do tego chociaż co było w, w Niemczech, wtedy kiedy istniała Trzecia Rzesza. Wtedy by każdej w sprawie, gdzie po drugiej stronie sporu stał jakiś powiedzmy polityk partii rządzącej, można było się spodziewać, że po prostu sądy by wydawały takie wyroki na zamówienie. Nieco w odpowiedzi parę godzin później po wyroku Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej na ten temat miał debatować również ten polski Trybunał Konstytucyjny. Z tym, że procedowanie odłożyli akurat do trzeciego sierpnia. Ale trzeciego sierpnia również nie zostanie wydany wyrok. Po pierwsze dlatego, że wtedy nie będzie pełnego składu Trybunału. Przypominamy, że Trybunał Konstytucyjny składa się z piętnastu sędziów. Natomiast dwudziestego trzeciego lipca kończy się kadencja jednego z sędziów, sędziego Leona Kierasa. A skoro właśnie zarządzono, że Trybunał Konstytucyjny ma wydać to orzeczenie w pełnym składzie, to pełny skład składa się z piętnastu sędziów, a nie z czternastu. Poza tym no to już jakby wskazuje na to, że z założenia, powiedzmy i tak to orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego będzie nieważne, gdyż prawdopodobnie, nazwijmy to w tym pełnym składzie, będą, będą również ci dublerzy. W takiej sytuacji, gdy po prostu skład sądu był nienależycie obsadzony i przy wydaniu orzeczenia brała udział osoba nieuprawniona, to po prostu takie orzeczenie jest i tak nieważne z mocy samego prawa. I proszę Państwa, i tyle w tym temacie, a ja tymczasem pozdrawiam.